Pomysł na teatr zrodził się z rozmowy z Maćkiem Klimczukiem dziesięć lat temu w lutym i powiedziałem do Maćka, że jeżeli przyprowadzi kilka osób chętnych do teatru, do zabawy w teatr, to możemy spróbować.
Byłam wtedy w gimnazjum, to był czerwiec dwa tysiące trzynastego roku. Dyrektor mojej szkoły, obecnie poseł na Sejm R P, pani Anna Cicholska, przywiozła mnie do Powiatowego Centrum Kultury i Sztuki i właśnie odbyłam casting pod okiem pana Andrzeja Liszewskiego. I mnie wziął.
Do teatru zaprosił mnie Maciek. Jeszcze wtedy chciał stworzyć w ogóle taką grupę teatralną. I wtedy właśnie było wszystko tak w powijakach i też właśnie przyszłam jako bardzo zdenerwowany młody człowiek, najmłodszy z nich wszystkich, a teraz jestem praktycznie jedną z najstarszych.
Dołączyłem do teatru w dwa tysiące siedemnastym roku podczas ogłoszenia naboru na nowych członków do teatru Rozmyty Kontrast.
Dołączyłam do teatru w dwa tysiące czternastym roku z zaproszenia Kamila Szczyglaka i Mikołaja Zalecha.
Dołączyłem do teatru, ponieważ zaprosiła mnie Gosia, bo była jedna rola do obsadzenia i tak przyszedłem i zostałem na dziesięć lat.
Do teatru dołączyłem, gdy teatr był już, działał już rok. Zaczęliśmy od Ożenku, namówił mnie na to mój kolega Maciek Klimczuk.
Dołączyłam do teatru w dwa tysiące dwunastym roku za namową Maćka Klimczuka. Spotkaliśmy się w liceum, on był moim nauczycielem, praktykantem języka angielskiego.
W dwa tysiące dwunastym roku na, na próbę, na którą zaprosił mnie Maciej, ojciec z panem Andrzejem, drugi ojciec teatru, dwóch ojców.
Różnice w pracy, no to na pewno ta większa pewność siebie na scenie, dzięki której mogłem też więcej zaoferować, więcej dać widzowi po prostu.
Na pewno większa świadomość sceny, świadomość swojego ciała, siebie. I myślę, że większa łatwość i może trochę mniejszy stres.
No kolosalna różnica, chociażby ze względu na dyscyplinę. Na samym początku nikt nie spodziewał się, że będzie to taki kolos i że będziemy gromadzić tutaj tak dużą grupę osób i tak długo będzie to trwało, tak długo będziemy się tym bawić.
Na pewno większe doświadczenie na scenie, większa bezpośredniość w, w pracy z, ze swoimi kolegami.
Mm, różnica jest przede wszystkim w obyciu się ze sceną i Ogólnie w obyciu się ze sceną.
E, uuu, no to mniej stresu przede wszystkim, inne obycie ze sceną. E, no i przede wszystkim no, znamy się już jak łyse konie.
Pierwsza sztuka to praca praktycznie, można powiedzieć, z dziećmi, bo większość była dziećmi. To było gimnazjum, koniec gimnazjum, początek liceum. Tylko Maciek i Jagoda trochę starsi. A teraz praca no, z dorosłymi ludźmi, którzy już wiedzą, o czego od nich scena wymaga.
Najlepiej grube ryby. Dobrze nam się grało, byliśmy, fajnie się zgraliśmy, gdzieś dopełnialiśmy się fajnie i, i mieliśmy chyba z tego dużo, dużo zabawy, duży fun był.
Ożenek. Bardzo lubię tę sztukę i myślę, że mieliśmy tam naprawdę super ekipę. I dużo razy po prostu też ją graliśmy, więc nawet na zaproszeniach na ślub umieściłam cytat z Ożenku.
Chyba nie będę oryginalna, jeśli powiem, że Ożenek, bo to był taki spektakl, który my graliśmy na przełomie czterech lat. Więc ten spektakl pierwszy i spektakl ostatni bardzo się od siebie różniły. My się na nim bardzo dużo nauczyliśmy i graliśmy też dla różnej publiczności, stąd wychodziły bardzo różne spektakle. No i tam była cudowna ekipa.
Najlepiej wspominam pracę nad kartoteką, która była bardzo ciekawa i wielopostaciowa, wielowątkowa, ale również Ożenek, a tak najbardziej lajtowo to chyba mąż zmarł, ale już mu lepiej.
Najlepiej wspominam sztukę Ich Czworo, którą reżyserowała moja żona. Ze względu na pracę, którą, której poświęciliśmy ma, ma, masę czasu i wyrzeczeń i cierpień.
Antygonę w Nowym Jorku. Wydaje mi się, że za niepowtarzalny klimat i możliwość pobicia szanownego kolegi Kamila.
Pierwsze wspomnienie z teatrem to jest ten moment, kiedy przyjechałam do Centrum Kultury i Sztuki na taki casting i wtedy recytowałam przed panem Andrzejem Liszewskim wiersz o ostatniej warszawskiej dziewicy i utwór o tym, jak to powiedział, że chce, powiedział, że mnie i poszedł. Oczywiście nie mówię tu o panu Andrzeju Liszewskim, tylko o bohaterze wiersza Juliana Tuwima.
To ciężko to no. Chyba pierwsze wyjście na piwo w takim kameralnym gronie, gdzie było tylko kilka osób.
Pierwsza próba, na którą zaprosił mnie Maciej Klimczuk.
Rola taksówkarza w spektaklu Ich Czworo.
Pierwsza próba, na którą przyszłam w liceum.
Moje pierwsze wspomnienie z teatrem to Jarosław mówiący, że kobiety można dusić.
Lekki stres, ale i euforia, kiedy widzę, że ludziom zaczyna się podobać to, co gramy na scenie.
Euforia, przede wszystkim euforia, wielkie szczęście.
Nerwy. Zawsze nerwy, chyba za wszystkich, którzy występują.
Ciężko tak jednoznacznie opisać, ale przede wszystkim takie podekscytowanie.
Jest to stres, ale jest to taki stres motywujący, e, który znika tak naprawdę po wypowiedzeniu kilku pierwszych słów.
Zawsze jest stres połączony z jakąś tam euforią. No i ulga na koniec, że wszystko się udało, a nawet jak się nie udało, to i tak ulga.
Czego życzę aktorom Rozmytego Kontrastu? Żeby nigdy się nie rozmył do końca.
Żeby żur pana Andrzeja był naprawdę bardzo zacny.
Uśmiechu na co dzień.
Wątroby ze stali, każdemu.
Kolegom i koleżankom z teatru życzę największych sukcesów w przyszłości.
Samych sukcesów, żeby, żeby spełnili swoje marzenia, żeby nadal kochali scenę i kochali dawać radość ludziom.
Życzę im tego, żeby bez względu na to, gdzie będziemy i czy będziemy robić coś związanego z teatrem i ze sceną, żebyśmy zawsze mieli w sobie tę radość sceny i taki teatr w sobie. I żebyśmy też tak pokierowali swoimi relacjami, żebyśmy za te dziesięć lat mogli sobie spojrzeć w oczy i szczerze się do siebie uśmiechnąć.
Just wanna be alone with you. Just wanna be alone with you. Just wanna be alone with you. Same old thing, the same old thing that keeps me around. And if you wanna come around, baby, it's cool. And if you wanna fuck around, baby, I do. Just wanna be alone with you. With you. With you. With you. Just wanna be alone with you.